Już biorę. Tak. No. Dobra, odezwę się na razie, tak. Mam pytanie, zostawiłem takie kluczyki od samochodu.
O matko, nie zwróciłam uwagi.
Gdzieś, kurczę, położyłem, nie mogę znaleźć. No.
Wydaje mi się, że tutaj... No nie, chyba że gdzieś spadł.
Nie, tam to by się dało.
Tu nic nie widać.
Tak to bym go tu zauważyła.
Robiłem porządek z tymi dokumentami. Ale tu nie wiem.
Nie wrzucił pan do tych dokumentów?
Nie, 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 właśnie nie. No dobrze, to poszukać dalej wszędzie.
A jak wyglądają? Może pan ten? Jakiś pęczek czy pojedynczy klucz?
Pojedynczy klucz składany na bryloczku takim skórkowym, brązowym, no. Muszę przejść po trasie.
Brązowego. Nie no, nie widzę nic, nie widzę nic.
Znaczy, no, jakbym zobaczyła, to pewnie bym wiedziała, tak to nic nie dotykałam.
No, jakbyśmy zobaczyli, to pewnie koleżanka by wzięła tutaj i przytrzymała.
Jasne, jasne.
Dobre serce.
Dobrze, bardzo dziękuję. Przepraszam.
O, już dobra, już auto jest niedobre, tak? Już, okej, w porządku.
Dzień dobry. Nie udało się panu przypadkiem znaleźć tutaj kluczyka od samochodu?
O nie, siedzę tutaj, ale nie, nigdzie nie widziałem.
Przychodziłem i gdzieś zgubiłem, nie mogę go znaleźć.
Nie, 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 nie. Siedzę tu już godzinę i naprawdę nie.
No ja przebiegałem obok pana, bo wracałem z banku do urzędu.
Nie.
Gdzieś go zgubiłem, nie wiem gdzie. Mówię, zapytam pana.
Nie, nie wiem.
No dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ja bym znalazł, to bym oddał, tak?
Jasne, dziękuję bardzo.
Udało się znaleźć?
Tak.
Znalazł się?
Mhm.
Gdzie były?
Leżały na trawniku tutaj, jak się biegnie do banku przed ulicą teraz.
Czy jednak wyleciało może z kieszeni?
Tak.
Dobra, to nam powiem koleżankom, że...
Bardzo dziękuję. Tak?
Proszę bardzo. Tak, przekażę, przekażę, pewnie dzwonię.
Przekażę pani. Bardzo uprzejmie dziękuję za okazaną pomoc. Wszystkiego dobrego życzę.
No proszę, no jak na kluczyki, no to jednak coś ważnego, nie?
No, do widzenia pani.
Dobra, przekażę. Do widzenia.